Ej, też macie ten problem, że strasznie wam się nudzi podczas srania? Ja ogólnie jak siądę na kibel, to normalnie sram chyba z pół godziny. Ale odkąd mam ten telewizor, to mogę normalnie oglądać sobie filmy i seriale na większym ekranie, gdzie tylko chcę. W kuchni, w kiblu. Jak biorę prysznic, też nie ma problemu. Wystarczy, że włożycie do niego telefon i możecie oglądać. Ten telewizor jest w stylu retro, ma tutaj taką stylową antenkę i takie pokrętła. A jeśli chodzi o podłączenie telefonu podczas oglądania, no to ma też otwór. Dzięki temu nie rozładuje wam się on podczas oglądania i możecie oglądać cały czas. Ja odkąd go mam, to używam go cały czas w kiblu, podczas gotowania obiadu i nawet jak jestem w trasie i jeżdżę samochodem, to sobie go zamontowałem na desce rozdzielczej. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem, albo obok. W każdym razie przy szybie. Ekran jest dwa razy większy niż z telefonu. A najlepsze jest to, że kosztował mniej niż stówę, więc nie musiałem wydawać pieniędzy na jakieś tablety lub monitory do oglądania, bo jest to zajebista alternatywa dla uchwytu do telefonu. O, akurat mi się rozładował. Tu mam gniazdko, więc nie ma problemu, zaraz go podłączam. Ja chyba się nie skończę srać, więc pójdę z nim do salonu. A jak wy byście chcieli wiedzieć, skąd go mam, to dajcie mi znać w komentarzu, a ja wyślę wam link do strony, skąd go wziąłem. Ogólnie fajna sprawa, bo teraz jest na stronie duża promocja i możecie zgarnąć go dużo taniej.